To w dzisiejszej Ewangelii Jezus ukazuje, że walka ze złem wymaga strategii i pokazuje nam Chrystus, że czasem to zło trzeba po prostu unikać. Sam Jezus jest w doskonałej jedności ze swoim Ojcem i dopiero na modlitwie w Ogrójcu otrzymuje od Ojca zgodę, żeby mógł się rzeczywiście oddać złu, stanąć w bezpośredniej konfrontacji ze złem. Takie więc wnioski z dzisiejszej Ewangelii. Po pierwsze, zło wymaga, walka ze złem wymaga strategii. Po drugie, zło jest inteligentne. Po trzecie, nie walczymy z drugim człowiekiem złym czy złymi ludźmi, ale z mocami, jak mówi święty Paweł, które tych ludzi popełniających zło mają w swojej niewoli. Święta Teresa z Lisieux, mając cztery lata, doświadczyła takiego snu. Wychodziła do ogrodu i na schodach przed ogrodem zobaczyła przy altanie na beczce po wapnie tańczące diabły. Kiedy diabły ją zobaczyły, zaczęły w popłochu uciekać. Teresa sama wystraszona, ale odważona tym, że diabły się jej boją, poszła w ślad za nimi. One skryły się gdzieś w kolejnym jakimś pomieszczeniu i znów, kiedy spotkały się ze spojrzeniem Teresy, zaczęły y, skakać w popłochu, uciekać, chcąc uniknąć jej spojrzenia. I tak to odbyło się jeszcze kilka razy. Już jako osoba dorosła zrozumiała ten sen, że Pan Bóg chciał jej powiedzieć, że kiedy jest w jedności z Bogiem, kiedy bierze udział w życiu Pana Boga, wiem, poprzez to, że jest pojednania właśnie w sakramencie spowiedzi, to, że przyjmuje Komunię Świętą, że z takim człowiekiem diabeł nie chce mieć do czynienia. Przed takim człowiekiem diabeł ucieka. I Uciekając jeszcze przed spojrzeniem Teresy, Teresa zrozumiała, że ucieka przed spojrzeniem właśnie dziecka, którym mamy być, dziecka Bożego. Strategia więc walki ze złem polega na tym, że podobnie jak Chrystus, podobnie jak święta Teresa, mamy być w jedności z Panem Bogiem. Ta jedność pozwala nam od Boga usłyszeć, czy mamy przed złem uciekać, czy mamy się bezpośrednio z nim konfrontować. Posłuszeństwo wynika właśnie z tej jedności z Bogiem, jaką miał Jezus Chrystus, jaką miała Teresa z Lisieux.